Kolejną pozycją naszego programu jest magazyn klubu narciarskiego Aesculap.
Dzień dobry. Na początku chciałbym Państwa poinformować, że nasze dzieci zaczęły zajęcia z nartami. Zarówno te, które już jeżdżą na nartach, jak i te, które zaczynają swoje pierwsze kroki. Ćwiczenia te pozwalają na ponowne oswojenie się ze sprzętem narciarskim i gdy przyjdzie duży śnieg, będzie można już normalnie trenować. W dniu osiemnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku odbyło się zebranie sprawozdawczo-wyborcze naszej szkoły. Został przedstawiony plan działania na najbliższy rok. Zostały dokonane wybory do zarządu Szkoły Narciarskiej, gdzie ponownie prezesem została pani Teresa Rażniewska. Wiceprezesami są Bogdaszewski Mieczysław, Tyczyński Mieczysław, Górnicki Zdzisław oraz kierownikiem do spraw szkolenia Stanisław Rażniewski. Członkami zarządu są Sterna Stanisław, Seńko Jerzy, Sokolińska Marta. Komisja rewizyjna w składzie Bacior Robert, Szlacheta Zofia oraz Krąg Rodzicielski Kot Halina, Mikita Alicja, Bartkowska Barbara. Najważniejszym wydarzeniem jest obecnie kursokonferencja instruktorów wykładowców Polskiego Związku Narciarskiego, która trwa od trzeciego do szóstego grudnia bieżącego roku w ośrodku Juventuru Panorama. Jest to pierwsza kursokonferencja w Sudetach Zachodnich, zorganizowana przez Polski Związek Narciarski Komisję Szkolenia Instruktorów w Krakowie. Na spotkanie zostali zaproszeni szkoleniowcy z Austrii, Czechosłowacji. Będą omawiane między innymi programy nauczania Austrii, Polski i Czech. Byliśmy z kamerą na pierwszym spotkaniu. Proszę posłuchać wypowiedzi dwóch uczestników kursokonferencji.
Nazywam się Stanisław Purchla, jestem członkiem Komisji Wyszkolenia Polskiego Związku Narciarskiego.
Ja, proszę Państwa, jestem Andrzej Śnieżek, wieloletni instruktor, wykładowca, trener narciarski.
Spotkaliśmy się tutaj w Jeleniej Górze na kolejnej naszej kursokonferencji organizowanej przed kolejnym zresztą sezonem narciarskim. Dzięki uprzejmości gospodarzy, to znaczy Szkoły Aesculap oraz Okręgu yy, Dolnośląskiego, no, staramy się tutaj odbyć tę kursokonferencję, której celem jest po pierwsze no, wymiana informacji przed sezonem na tematy organizacyjne, wymiana informacji na tematy techniczne oraz przede wszystkim wymiana informacji o zasięgu, nazwijmy to europejskim i światowym, na skutek kontaktów, jakie nasi koledzy w tym zakresie mieli.
Proszę Państwa, poza tym spotykamy się tutaj w towarzyskich również celach, gdzie bezpośrednio w kuluarach rozmawiamy o sprawach związanych rzeczywiście z narciarstwem, o doskonaleniem techniki narciarskiej, o doskonaleniem, że tak powiem, metod szkoleniowych, żeby wytworzyć jak najlepszą atmosferę dla sportu narciarskiego, jaki jest.
Powstaje pytanie, dlaczego akurat spotykamy się w Jeleniej Górze. Otóż nasza kursokonferencja zmienia swoje miejsce, że tak powiem, organizacji od czasu do czasu i od dwudziestu lat właściwie w tym rejonie nie byliśmy, aczkolwiek wiemy, że rejon ten narciarsko się znakomicie rozwija. Ze sprawozdań, jakie otrzymujemy oraz z opinii tych, którzy biorą udział w życiu sportowym tutaj organizowanym przez okręg oraz przez szkołę Aesculap, no jesteśmy niesamowicie, że tak powiem, i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, co się tutaj dzieje. Jutro na przykład mamy zajęcia takiego typu, że po południu oglądamy stoki na Łysej Górze przygotowane no po prostu w skali europejskiej.
Yy, twórcami tej, tego mi-, mikroregionu są państwo Raźniewscy. No, z, działacze związkowi, działacze klubowi, rodzina zapalona, znakomicie organizująca to narciarstwo poprzez młodzież, dzieci, młodzież, no i zawodniczą grupę.
Co chciałbym tutaj znakomicie jeszcze podkreślić. Mnie, nam się wydaje, że przede wszystkim to, że pracujecie tutaj Państwo z młodzieżą, że jest przychylna atmosfera rodziców, szkół, całego społeczeństwa, że jest zainteresowanie narciarstwem, no jest to niezwykle ważne i cenne. Uważamy, że ostatnio regres pewien, który zauważamy w popularyzacji narciarstwa, no jest wynikiem po prostu sytuacji trochę ekonomicznej kraju, a trochę po prostu innych zainteresowań młodzieży. To, co się tu dzieje, uważamy za niezwykle cenne i bardzo gospodarzom serdecznie dziękujemy za zaproszenie i nie wątpimy, że coraz częściej będziemy tutaj przyjeżdżać.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Chciałoby się, aby ta kursokonferencja przyniosła jakieś rozwiązanie, by sport narciarski stał się sportem masowym, nie elitarnym. Jak powiedział na rozpoczęciu pan Stanisław Raźniewski, my jesteśmy w środku Europy, lecz warunki jazdy na nartach jednak nie świadczą o tym. Za mało tras, wyciągów. Nasze góry już przegrywają ze stokami w Czechach i Austrii. Okazało się, że w ubiegłym sezonie szkoła narciarska Aesculap wykonała cały swój program nauczania jazdy na nartach na stokach w Czech- w Czechach.
Koszt pobytu w Czechach w wyjazdach sobotnio-niedzielnych był zdecydowanie niższy niż w naszych ośrodkach. Można powiedzieć, że ze szkoły Aesculap wyjeżdżało średnio sto pięćdziesiąt osób. Miejmy nadzieję, że decydenci wezmą pod uwagę fakt, że nie sztuką jest wprowadzić bilety wstępu na nasze góry, lecz uatrakcyjnić pobyt w górach, stawiając więcej wyciągów, wprowadzając więcej tras, obniżając ceny biletów, bo inni to robią lepiej i taniej. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.